Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. W dalszej części tego materiału będą spoilery dotyczące fabuły The Batman w reżyserii Matta Reevesa. Tak więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, to zapauzujcie teraz. Recenzję możecie zobaczyć tutaj w przypiętym i w być może przypiętym komentarzu, o ile nie zapomnę. Czym prędzej się wybierzcie do kina i wróćcie tutaj, jeżeli nie zrozumiecie sceny po napisach, albo nie będziecie wiedzieli, albo nie dostrzeżecie pewnych szczegółów. Scena po napisach w The Batman Matta Reevesa nie jest standardową sceną po napisach, do jakiej przyzwyczaiło nas na przykład MCU. W Batmanie mamy tylko jedną rzecz. Mamy znak zapytania w takim formacie, w którym jest zapisana strona URL w kodzie HTML. Coś jak rozmowa Riddlera i Batmana w trakcie filmu. Następnie na ekranie pojawia się słowo goodbye, co po polsku znaczy do zobaczenia albo żegnam. Oczywiście to wskazuje na to, że nie jest to ostatni raz, kiedy widzieliśmy Riddlera w nowej franczyzie The Batman. Oczywiście może nie powróci w sequelu, bo jak pamiętacie, na końcu został zamknięty w Arkham Asylum, ale być może w trzeciej części albo w drugiej zostanie uwolniony. Wiecie, tutaj są drzwi otwarte. Scena po napisach w The Batman może być bezpośrednim nawiązaniem do strony internetowej rataalada.com, stworzonej prawdopodobnie przez Warner Media, tak aby fani mogli odkrywać, co czeka w przyszłości na Batmana. Jeżeli wejdziecie na tą stronę, ukaże wam się taki oto obrazek. Niestety strona jest po angielsku, ale na początku dostajemy pytanie, czy chcemy zagrać w grę. Jeżeli naciśniemy N, czyli nie, dostaniemy tekst, który mówi nam, że mamy nie zapomnieć o wielkim obrazku, o większym obrazie. Będzie tutaj, jak będziesz gotowy otworzyć oczy. Jeżeli natomiast naciśniemy Y, czyli tak, każdy z nas dostanie inną zagadkę. No i tutaj, tak jak powiedziałem, jest to zagadka po angielsku, także każdy z Was musi mieć lekką znajomość angielskiego, no i logicznego myślenia. Mi się udało odgadnąć na razie jedną zagadkę, ale nie dostałem nic. Być może ktoś odkryje coś więcej w tej stronie i to jest bardzo fajne, że The Batman nie kończy się teraz. Fani mają tą stronę, do której też link dostaniecie w przypiętym komentarzu, o ile nie zapomnę, na to, aby odkryć, co się stało z Riddlerem. A właśnie, Riddler został zamknięty w Arkham Asylum. Tam jeden z jego współwięźniów zadał mu zagadkę, na którą odpowiedź było friend, czyli przyjaciel. I teraz bardzo ważne jest, kto zadał mu tą zagadkę.
Osoba, która zadała zagadkę Riddlerowi, to kolejna postać z wielkiej galerii przeciwników Batmana, a jest to nikt inny jak sam Joker. Barry Keoghan wciela się w Jokera w filmie The Batman Matta Reevesa i mimo że nie ma go w napisach końcowych, to znaczy jest, ale jest jako pomocnik Jima Gordona, tak aby zostać się uwzględnionym w napisach końcowych. I to jest przez Matta Reevesa specjalnie ukrywanie tożsamości Jokera. Ale my wiemy, że następnym Jokerem będzie Barry Keoghan, którego kojarzycie z filmu Eternals. Postać, która mówiła do Riddlera, pojawiła się w filmie tylko na chwilę, ale o ile to jest Joker, a wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że właśnie to jest Joker, to Barry Keoghan będzie miał swoje 5 minut, aby zabłysnąć jako swoja wersja Jokera, prawdopodobnie w The Batman 2. Tak więc to było wyjaśnienie sceny po napisach, które zapowiada nam, co przyniesie przyszłość Batmanowi. No i dajcie mi znać, jak zwykle, co myślicie o tym filmie w komentarzach poniżej. Teraz już możecie sypać spoilerami. Trzymajcie się. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.